Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie dla mnie dosyć specjalny, ponieważ właśnie dzisiaj obchodzę swoje 18. urodziny. Jakby ktoś nie wiedział, to urodziłam się dokładnie 23 października 1998 roku. Wiem, że niektórzy z Was myśleli, że jestem młodsza, ale nie, właśnie od dzisiaj mam 18 lat i naprawdę jestem w szoku, że ten czas aż tak szybko leci. Nie wiem, czy 18 to dużo, czy mało, ale wiem, że jak byłam młodsza, to zawsze patrzyłam na te osoby, które mają więcej lat, które mają właśnie 18 lat, że są takie dojrzałe, poważne, że już wszystko mogą. A teraz z perspektywy czasu nie wydaje mi się, żeby 18 to było tak bardzo dużo. Sama uważam, że nie jestem taką dojrzałą osobą, że jestem raczej taka jeszcze dziecinna i wydaje mi się, że nadal mam te 15-16 lat. Także jest to dla mnie dosyć zabawne. Ale właśnie z tej okazji, że dzisiaj obchodzę swoje 18 urodziny, nagrywam ten film, w którym chciałabym opowiedzieć o kilku rzeczach, które się nauczyłam do tych 18 urodzin. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Oczywiście w tym filmie nie wymienię wszystkich rzeczy, których się nauczyłam do tych 18 urodzin, ale raczej te najistotniejsze, te, które są dla mnie najbardziej ważne. Ale zanim do tego przejdę, to jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, którą dostałam od jednej z Was, od Patrycji, która mi wysłała paczkę urodzinową. Naprawdę, jak otwierałam tę paczkę i zobaczyłam, co w niej jest, to od razu się pojawił na mojej twarzy uśmiech. Takie drobne upominki, a naprawdę jestem wdzięczna Patrycji, bardzo jej dziękuję i teraz właśnie Wam pokażę te rzeczy, które od niej dostałam. Więc tutaj jest ta paczka. Oczywiście ja ją wcześniej otworzyłam, bo nie mogłam się powstrzymać, byłam tak ciekawa, co w niej jest, że musiałam ją otworzyć. Standardowo folia bąbelkowa. Nie, no ja też lubię strzelać, no widzicie, ja jestem jeszcze takim, kurczę, dzieckiem, no naprawdę, no. Wyglądam na 18, napiszcie mi w komentarzu, czy wyglądam na 18. Jak nie, to będę się bardzo cieszyć, naprawdę. Okej, więc tu mamy tak, pierwszą rzeczą jest taki kieliszek z napisem wszystkiego najlepszego i z liczbą 18. Kolejna rzecz to taka szarfa ozdobna z napisem przebojowa osiemnastolatka. Na pewno sobie zrobię w niej zdjęcie, może nawet już sobie zrobiłam w niej zdjęcie. Może już nawet jest na Instagramie, nie wiem kiedy dodam dokładnie, o której godzinie ten film. Kolejna rzecz to rysunek z moją podobizną. Ja mam takie zdjęcie na Instagramie, także Patrycja musiała je widzieć. Bardzo mi się podoba ten rysunek i niektórzy może z Was widzieli, że Patrycja wysłała mi też wcześniejsze fanarty. Są one we wcześniejszym vlogu, tam je właśnie pokazywałam, także bardzo dziękuję Patrycji. Ma talent, także Patrycja, rozwijaj swój talent. I ostatnia rzecz to kartka z okazji 18 urodzin z takim dowodem osobistym. Także bardzo, bardzo dziękuję Patrycji. Jest to naprawdę dla mnie miły prezent. Są to jedne z pierwszych prezentów, które dostałam. Także bardzo jej dziękuję. Od razu na mojej twarzy się pojawił uśmiech, tak jak mówię. I chciałabym od razu podziękować także osobom, które złożą mi życzenia w komentarzach. Bardzo, bardzo Wam dziękuję wszystkim i Was tak przytulam, wiecie, taki internetowy hak. Także dziękuję Wam. I teraz chciałabym właśnie przejść do tematu tego filmu i opowiem Wam o kilku rzeczach dla mnie ważnych. Jedną z ważnych rzeczy, której się nauczyłam, jest na pewno to, żeby nie brać aż tak bardzo zdania innych do siebie. Wiadomo, trzeba wiedzieć, jaka to jest opinia, od jakiej to osoby powinna być dla nas ważna. Jak ktoś z bliskich nam mówi, że coś robimy źle, to wiadomo, trzeba się taką opinią sugerować, ale jak ktoś, widzimy, nas hejtuje z zazdrości albo dlatego, żeby nam po prostu było przykro, żebyśmy przestali spełniać swoje pasje, żebyśmy rzucili właśnie wszystkie hobby i się gdzieś zaszyli i nie robili tego dalej, tego, co nam sprawia radość, bo ktoś nam mówi, że to jest głupie, to wiadomo, że takiej opinii nie wolno aż tak brać bardzo do siebie, bo no, trzeba pokazać tym ludziom, tym wszystkim, co tak myślą o nas, że robimy źle albo się z nas śmieją, chociaż robimy dobrą rzecz, to trzeba właśnie pokazać tym ludziom, że dążymy dalej do swoich celów, że nie zostawiamy tego, bo ktoś nam tak powiedział, że się od razu nie załamujemy. I wydaje mi się, że takie nieprzejmowanie się opinią innych ludzi, taki dystans do siebie i do otoczenia jest bardzo ważny. Dlatego musimy pamiętać, że trzeba się sugerować opinią innych ludzi, ale trzeba wiedzieć, jaką opinią się sugerować, od kogo ta opinia jest dobra, kogo mamy słuchać tak naprawdę, czyli przykładowo jak taki prawdziwy przyjaciel nam coś mówi, to wiadomo, się zasugerujemy tym i będziemy próbowali coś zmienić na lepsze, ale jak ktoś to robi z zazdrości i nawet nie wie dokładnie, po co to robi i bez podstawy coś do nas pisze i my widzimy, że to jest bezpodstawne, albo za bardzo po prostu takie wyolbrzymione, to musimy sobie zdawać z tego sprawę, że nie możemy się od razu załamywać. I myślę, że przez ten okres, kiedy zaczęłam właśnie spełniać swoje hobby, to nauczyłam się tego i dalej się tego uczę, żeby Pamiętać o tym, że opinia innych ludzi nie jest aż tak bardzo ważna. Najlepiej sami wiemy, w czym się dobrze czujemy i sami najlepiej siebie znamy, więc czemu ktoś, kto mówi nam, że jest tak, kurczę, mamy się po prostu zaraz po tym załamywać, skoro tak nie jest? Czemu ktoś inny ma wiedzieć, co jest dla nas lepsze niż my sami? Oczywiście ci, którzy nas dobrze znają, tak jak mówię, to jest całkiem co innego, ale opinia ludzi, którzy nas nie znają, to jest już całkiem inna sprawa, tak jak powiedziałam. Także to jest, myślę, jedna rzecz, której się nauczyłam i której się będę dalej uczyć. Kolejna rzecz to jest to, żeby nie zapominać o innych osobach, nie zapominać o życiu realnym, nie zapominać o wartościach, które są najważniejsze, bo często jest tak, że w życiu po prostu zapominamy o bliskich osobach, zapominamy o tym, co jest ważne i wszystko nam, to co po prostu chcemy zrealizować, przysłania nam to, co jest właśnie ważne. Nie widzimy otoczenia, nie widzimy osób wokół nas, tylko stawiamy sobie ten jeden cel i żeby do niego uparcie dążyć. I ja od tego czasu, kiedy właśnie działam w internecie, bo to się wszystko w sumie do tego sprowadza, ale ogólnie rzecz biorąc, zawsze jak coś robię, to staram się, zawsze sobie mówię, że Magda, to nie jest najważniejsze, są ważniejsze rzeczy, także nie musisz tego teraz zrobić, to jest ważniejsze, odłóż to na potem, bo rzeczy realne, a nie internetowe, albo przykładowo, bo rodzina, bo inna osoba jest ważniejsza niż nauka, jest ważniejsza niż nagrywanie, jest ważniejsza niż gra na komputerze i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to jest też ważne, żeby nie zapominać przy okazji o otoczeniu, o innych osobach, nie zapominać wtedy, kiedy coś robimy ważnego, wydaje nam się, że to jest najważniejsze, nie zapominać o tych prawdziwych wartościach, które są najważniejsze. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Był on taki trochę refleksyjny, ale chciałam nagrać coś takiego i mieć taką pamiątkę na przyszłość. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze z życzeniami. Dziękuję Patrycji za te drobne upominki. Ściskam Was gorąco, taki internetowy hak i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!